Że jak przyjdziesz do mnie, na pewno złapiesz powtórnego bakcyla.
Okej.
<laughs> I z dobrej zabawy życzę, bo elektrownie szczytowo-pompowe, no dobra, powiedzą, co to jest pięćset watów, ale mam, ale cieknie woda, ale mi kręci prąd, ale się cieszę.
Okej. Nie tracicie z areału, z powierzchni, a z drugiej strony możecie również produkować energię.
I
Wiadomo, że ja będę promował i propagował wszystkie te rozwiązania, które będą off-gridowe, po to, żebyście sami wykorzystywali sobie tą energię u siebie.
Którą przeżyliśmy w Hiszpanii i w Portugalii, pokazuje, że takie rozwiązania są jak najbardziej potrzebne. I jeżeli mamy rozwiązania magazynowania energii, jesteśmy niezależni od...
Traker, który świetnie może się nadawać w plantacji, tudzież przy, jeżeli ktoś niekoniecznie chciałby zajmować się produkcją, tudzież wytwarzaniem. Ok, a więc co? Mamy pięknie umieszczone falowniki. Część z nich to są...
dzień będzie napełniany energią słoneczną, czyli pompa, ona z falownika do góry będzie pompowała ze słońca.
Okej, okej.
Napełniony zbiornik, będzie spuszczona woda po e, zamknięciu okresu słonecznego, czyli wieczorem. Już zacznie sobie spokojnie lecieć woda na dół i te pięćset czternaście metrów wysokości ma wieża.
O właśnie, bo to jest pytanie, ja, ja...
Tak, to jest ważne.
Jeżeli mamy już istniejącą instalację i nie potrzebujemy falownika, możemy sobie dołożyć tylko i wyłącznie magazyn energii. Jest to I S S Trene. Akurat
To jest bez falownika same magazyny, tak?
tak, jest tutaj wbudowany P C S, który przetwarza tą energię.
Co to jest P C S?
Jest to coś w rodzaju
Robert kupił wieżę ciśnień.
Owszem, tak, jest kolejową, stary zabytek.
Tak.
No i tam to się można dopiero wykazać w tych off-gridach, ponieważ moje wykazywanie się w off-gridach się, się...
Cześć, cześć, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się promowaniem, propagowaniem off-gridu i promowaniem, propagowaniem tych wszystkich rozwiązań, które pozwolą Wam i nam żyć bez płacenia rachunków. Czy to jest możliwe? Oczywiście w teorii zawsze wszystko jest możliwe, w praktyce różnie to bywa. Za moimi plecami mamy świetny przykład tego, jak można wykorzystać z jednej strony traker, gdzie każdy z Was wie o tym, że jest to coś, co pozwala nam korzystać ze słońca od wschodu do zachodu i z tej energii, którą słońce nam dostarcza. Ale z drugiej strony mamy tutaj pokazany Przykład, jak możemy wykorzystać to w rolnictwie, nie tracąc pól uprawnych, gdzie wszyscy, którzy produkują choćby nawet jabłka, wiedzą o tym doskonale, że przecież nic by się nie stało, gdyby nad tymi drzewami, gdyby założyć panele. Bo z jednej strony mamy troszeczkę cienia, a z drugiej strony mamy świetne miejsce, które zasadniczo byłoby pewnie standardowo niewykorzystane, a tutaj możemy to wykorzystać. Wystawca w sposób taki fajny, oryginalny poustawiał nam tutaj drzewa z cytrynami pod spodem i nie są one plastikowe, tylko żywe. Spójrzcie sobie, cała belka konstrukcyjna pod panelami pozwala w sposób taki stabilny przesuwać tą konstrukcję od wschodu do zachodu. Dzieje się to na bazie siłownika i oczywiście wiadomo sterowników, które podążają za słońcem, chociaż gdyby było to ustawione czasowo, myślę, że również świetnie by się nadawało i sprawdziło. Także co, my lecimy dalej, jesteśmy na targach e, na Intersolarze w Monachium, lecimy dalej szukać innych fajnych, ciekawych inspiracji dla Was. Mamy, co to jest? To jest setka z falownikiem. Dopadliśmy kogoś, kto powinien coś wiedzieć na ten temat. Czy coś wiesz na ten temat?
Tak, jest to rozwiązanie, jest to magazyn energii pojemności sto kilowatogodzin z falownikiem hybrydowym. Falownik występuje w kilku pojemnościach, w kilku mocach, przepraszam, od czterdziestu dziewięciu, pięćdziesięciu i sześćdziesięciu kilowatów. Jest to falownik hybrydowy i magazyn energii.
Dobrze, czyli teraz tak, jeżeli ktoś ma przykładowo jakiś warsztat, firmę, sklep i tak dalej, to on się zastanawia, ale kiedy jemu się to zwróci?
Tak.
I teraz tak.
Nie tylko warsztat, to nie jest tylko do rozwiązań komercyjnych, ponieważ <clears throat> w Polsce ostatnio montowaliśmy takie rozwiązanie w domku jednorodzinnym u jednego klienta niedaleko Torunia. Tak, tak, tak.
O, miło, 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 miło.
Więc, więc to nowe rozwiązanie wprowadzamy także w domkach jednorodzinnych. Ludzie inwestują w ten sprzęt.
I teraz tak, bardzo ważne jest, żeby powiedzieć pewną rzecz, bo może się okazać tak, że czasami ktoś się pyta, a kiedy mi się to zwróci, a jak płacę za prąd i tak dalej. Ale wyobraźcie sobie, że macie pięciu, siedmiu, ośmiu, dziesięciu pracowników i nagle jest blackout, macie cztery godziny wyłączoną linię produkcyjną, nie możecie pracować, nie możecie zarabiać i co? Okazuje się, że trzy blackouty i wam się cały interes, powiedzmy, cała inwestycja zwróciła.
Myślę, że, że ostatnia historia, którą przeżyliśmy w Hiszpanii i w Portugalii, pokazuje, że takie rozwiązania są jak najbardziej potrzebne. I jeżeli mamy rozwiązania magazynowania energii, jesteśmy niezależni od operatora sieci, możemy sobie wyłączyć, op-, możemy sobie wyłączyć energię od operatora i używać tylko i wyłącznie magazyn energii. Jesteśmy niezależni od wszystkiego.
Pytanie mam takie, a czy masz coś takiego przykładowo jeszcze większego? Bo może być też tak, że wiesz, często jest tak, że małymi krokami, jak coś działa, to bardzo często osoby, które już mają coś zamontowane u siebie, powiększają sobie zestawy.
Tak.
Czyli tak, normalny, standardowy piętnaście, dwadzieścia, sześćdziesiąt widzieliśmy.
Mogę tak. Tak.
Tutaj widzimy taką małą szafę.
Pokażę Wam jeszcze ciekawe rozwiązanie, które możemy użyć do istniejących instalacji.
Dobrze.
Jeżeli mamy już istniejącą instalację i nie potrzebujemy falownika, możemy sobie dołożyć tylko i wyłącznie magazyn energii. Jest to I S S Trene. Akurat
To jest bez falownika same magazyny, tak?
tak, jest tutaj wbudowany P C S, który przetwarza tą energię.
Co to jest P C S?
Jest to coś w rodzaju falownika. On przetwarza energię z A C na D C i z powrotem w drugą stronę. Podłączamy się tutaj tylko po A C, dokładnie tutaj, i to jest wszystko, co musimy zrobić, żeby uruchomić ten falownik.
Dobrze, czyli to jest tak, że to jest podłączenie system pod grida, tak?
Jeżeli...
Czyli pod sieć.
Tak, dokładnie, dokładnie. Można to dodać do istniejącej instalacji fotowoltaicznej, do farmy czy do innych rozwiązań. Jest to akurat e, falownik o pojemności dwieście sześćdziesiąt jeden kilowatogodzin, chłodzony cieczą, ale mamy to samo rozwiązanie e, sto kilowatogodzin i dwieście piętnaście chłodzone powietrzem, więc w zależności od potrzeb tego, co będziecie chcieli wybrać, mamy, możemy się dostosować do każdego rozwiązania.
I oczywiście jakbym Ci zadał pytanie, w jakiej to jest cenie, to mi powiesz, że jest to najtańsze na rynku, a jak się zapytam jakościowo, najlepsze.
Najlepsze. Mogę Wam powiedzieć, że zawsze po, po instalacji serwis Solaxa przyjeżdża na miejsce, uczestniczy w pierwszej konfiguracji sprawdzenia systemu, robimy krótkie szkolenie na miejscu, pokazujemy klientom, jak to działa, dodajemy to do naszej chmury, do solax Clouda, żebyście mieli cały czas dostęp, mogli, żebyście mogli sobie to sprawdzać w aplikacji w telefonie i na stronie internetowej. Po pół roku ponownie serwis Solaxa przyjeżdża na miejsce i sprawdza, jak funkcjonuje ten system, czy wszystko jest ok.
Bardzo Ci dziękuję. W takim razie, biorąc pod uwagę, że ty tak dobrze mówisz, słuchaj, to ja myślę, że my się spotkamy na targach trzynasty, czternasty, z tego względu, że pozdrawiamy Was z Monachium, z targów Intersolar.
Na pewno. Jeżeli będziecie chcieli wiedzieć więcej na ten temat, zapraszam do rozmowy podczas targów. Widzimy się w Toruniu.
A, o właśnie, słuchajcie, także jakby co już macie zaproszenie, jakbyście potrzebowali więcej informacji, to, to poświęcisz chwilę czasu.
Jak najbardziej.
Super, w takim razie co, my lecimy dalej, bo trzeba tutaj sporo tych jeszcze miejsc odwiedzić.
Dokładnie.
Widzimy się za sekundę.
Dzięki.
No to mamy teraz mega fajną, ciekawą przygodę z tego względu, że spotkaliśmy naszych widzów. I teraz tak, poproszę operatora, żeby trzymał kamerę. Widać nas dobrze? Tak? Okej, super. Teraz tak, proszę bardzo, a więc tak, każdy dostaje y, taki identyfikator i, i my, my jesteśmy tutaj teraz w tej chwili, rozmawiamy z Robertem. Cześć Robert. Cześć. Cześć. Robert kupił wieżę ciśnień.
Owszem, tak, jest kolejową, stary zabytek.
Tak.
I tam to się można dopiero wykazać w tych off-gridach, ponieważ moje wykazywanie się w off-gridach sięga tak daleko, że można, mam nadzieję, że to jeszcze zdążę w moim życiu zrobić, Wypompować wodę do zbiornika, który ma pięćdziesiąt ton pojemności. Tak potrzebowali do tego, żeby napełniać lokomotywy. Nie benzyną, nie ropą, tylko paliwem w postaci wody, która tam trafiała do lokomotywy. I teraz mam, zamierzam ten zbiornik wykorzystać w ten sposób, że w dzień będzie napełniany energią słoneczną, czyli pompa, o na przykład z falownika do góry będzie pompowała ze słońca.
Okej, okej.
Napełniony zbiornik, będzie spuszczona woda po e, zamknięciu okresu słonecznego, czyli wieczorem. Już zacznie sobie spokojnie lecieć woda na dół i te pięćset czternaście metrów wysokości ma wieża.
O właśnie, bo to jest pytanie, ja, ja pytałem się z tego względu, że jeżeli ktoś z Was chciałby się bawić w szczytowo-pompowe magazyny, to powyżej siedmiu metrów, to zaczyna dopiero mieć sens.
Tak, to jest ważne. No. Coś w tym stylu, tak. Tak, tak, tak. No to tu ma sens duży, dlatego że to jest czternaście metrów zbiornik jest umieszczony.
czternaście. Super. pięćdziesiąt metrów sześciennych.
Tak, dokładnie.
Mega.
I wtedy se spokojnie pompuje do góry i jak tylko kończy się słoneczko, no to zaczyna woda, no niestety tą grubą rurą minimum pięćdziesiątką ściekać, ściekać do czegoś takiego, co, co się nazywa turbinka, no już nie pamiętam, chyba banka, czy jakiś tak, nie pamiętam, która to z nich jest, ale Chińczycy robią to za, za bardzo małe pieniądze, tam rzędu tysiąc pięćset złotych i no niewielka moc, pięćset watów, ale teraz weźcie to, wypuśćcie y, tamte parę pięćdziesiąt metrów sześciennych przez, przez noc i te pięćset watów cały czas.
Ok. Turbiny. Ok. Ale liczyłeś na kalkulatorze, ile ci to odda? Ile?
Tak, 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 nie no oddam.
Magazyn energii, jak, jakiej pojemności on jest? Ile tam będzie kilowatogodzin?
I ja potrzebuję, żeby mi oddał dziesięć kilowatogodzin.
Przez noc.
Tak. I to już, jak mi odda dziesięć, to będę tak, jak gdyby.
Super. A wiesz o tym, że jak ja tego nie zobaczę, to nie uwierzę? Wiesz o tym?
Ja dlatego, dlatego cię zapraszam.
Wie... <laughs> Dobrze, okej.
No, a to, a to jest zabawka dla dużych chłopaków.
A, okej, dobra, ja już jestem i duży, i dorosły.
<laughs> A, no dobra.
No, no.
No bo wiesz, takie wieże to nie leżą na ulicy, nie?
No ja wiem, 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 wiem.
<laughs> Ale warto, wiesz, piękne zabytki, można je uratować i jeszcze można się solidnie pobawić, nie?
Nie, no naprawdę, bo czternaście metrów wysokości, pięćdziesiąt metrów sześciennych magazyn energii, jeżeli chodzi o kwestię pojemności tego wszystkiego, super.
Tak, tak.
Powiem Ci, że sam osobiście kiedyś byłem na przetargu, wiesz co, odnośnie zakupu wieży ciśnień.
No to...
Eee, aczkolwiek, no, jak gdyby nie było mi dane. Wiesz, być może to nie była mi ona pisana, natomiast z tego co widzę, to Ty jesteś posiadaczem szczęśliwym.
Aha. No tak, tak, tak. No jestem szczęśliwym posiadaczem i zamierzam odnowić ten zabytek tak, jak się należy, a oprócz tego się dobrze pobawić przy tym, nie? Także jak przyjdziesz do mnie, na pewno złapiesz powtórnego bakcyla <laughs> i z dobrej zabawy życzę, bo elektrownie szczytowo-pompowe, no dobra, powiedzą, co to jest pięćset watów, ale mam, ale cieknie woda, ale mi kręci prąd, ale się cieszę i to jest najważniejsze.
Okej. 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 Ale mało z tym, to jest wieczny magazyn.
A zgadza się.
Dlaczego?
E,
Bo on się nie zużyje, Nie zniszczy, jest ekologiczny.
Tak, tak.
Można powiedzieć, że co? Jaki tam serwis? No praktycznie, wiesz, no, no, no nie ma, no co, co tam masz, nie wiem, zrobić?
No nie ma, nie ma.
No właściwie to kwestia generatora. A ten generator to pamiętaj, myśmy nawiązali współpracę z Politechniką Świętokrzyską, tak?
Tak, to... A tak, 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 to prawda.
Pamiętasz? No. Właśnie oni będą produkować generatory e, zintegrowane z rurą P C V.
No, ale to,
O różnych średnicach.
A, okej,
no.
Także
okej, okej. Chodzi o przelot, że jak
Tak.
dokładnie, dokładnie.
będzie spust tej wody, bo wiadomo, że mamy rury i trzydziestki dwójki, i pięćdziesiątki, czterdziestki, osiemdziesiątki, są setki, sto sześćdziesiątki.
No niestety, yy, jakby wieża miała pięćdziesiąt metrów, to mogłaby być rureczka.
Tak. No tak, faktycznie.
Ale ponieważ to jest wieża tylko czternaście metrów, a to wtedy z kolei przepływ musi być znacznie większy. No i wtedy, owszem, pompować do góry można e, cienką rurką, ale żeby cokolwiek z niej wydobyć, to trzeba już tą rurką minimum pięćdziesiąt.
Tak. Nie, no trzeba uderzyć w te łopatki i z tego powodu jest potrzebna wysokość.
Tak, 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 tak. Tak, wysokość, dokładnie tak.
Dlaczego? Z tego względu, że dzięki temu uzyskujemy moc i ona nam wzrasta, no wiadomo, że czym wyżej.
Tak. No w kwadracie, w kwadracie. I to jest najważniejsze, to o ten kwadrat trzeba walczyć.
Tak, dokładnie, tak.
<laughs>
Tak. Słuchajcie, a więc piękna dywagacja teoretyczna. Pogadali, pogadali chłopaki. No i co? I mam nadzieję w takim razie, że, że się spotkamy, bo ja już się cieszę na to spotkanie u ciebie.
Tak. No ja, ja również, ponieważ może tkniesz jakiegoś nowego ducha jeszcze, właśnie dokładnie, tak jest.
Ducha. Tak, tak.
To jest prawda.
Super, to w takim razie co? My widzimy się gdzieś tam pewnie na żywo, w innych odsłonach, innych.
Tak, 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 tak.
Oczywiście zapraszam do nas do lasu na targi, to sobie pooglądamy i pogadamy o tym prądzie.
No.
Tak jest.
Tak jest. No.
Dobrze, lecimy dalej.
Jasne.
Przyznam się Wam szczerze mówiąc, że bardzo fajnie byłoby mieć u nas w lesie choćby nawet taki kontener, w którym moglibyśmy trzymać magazyny energii i mielibyśmy ich trochę więcej niż trzy cztery. Może pięć, sześć, siedem, a w ogóle możemy sobie tutaj też zobaczyć, jak coś takiego wygląda w środku. Ok, a więc co? Mamy pięknie umieszczone falowniki. Część z nich to są wydmuszki takie, to znaczy one są puste w środku, a część jest podłączona po to, żeby można było pokazać Wam, jak to wygląda. Mamy wentylatory, mamy piony, wszystko, szyny, super ładnie opisane. Ok. Dobrze. Idziemy dalej, idziemy dalej. Ok.
Und nehmen lediglich für die höheren Kommunikationen
Dobra.
Treppe rumherum, wenn es gemacht wird. Also
To dla zainteresowanych. A więc co? Pewnie z mojej strony to by było tyle w kwestii relacji z targów. I pewnie widzimy się, jak znam życie, to okaże się, że w przyszłym roku również się tutaj zobaczymy. No i co? Będziemy pewnie powoli się pakować i lecieć z powrotem do nas, do nas do lasu. A Wam życzę mnóstwa Waszych dobrych projektów.
I co? Widzimy się pewnie tutaj za rok, a u nas już niebawem trzynastego czternastego czerwiec na targach Off-Grid w off-gridowej stolicy Polski w dobrym projekcie. Trzymajcie się, na razie, cześć!